Dobra, jestem przy Drake'u, a chciałbym być na topie, nie? Siemano. <laughs> Nowa postać. Witam ślicznie z tej strony Buszu. Odcinek z Briar, Briar, e, nowej postaci w League of Legends, granej na P B. Za dwa tygodnie niecałe dostępna dla zwykłych śmiertelników. Gram ją w dżungli, docelowo jest to leśnik. Może być grana także na topie. Jeżeli będzie pozytywny po-, odzew po tym odcinkiem, nagramy ją na midlane, bo wydaje mi się, że też tam może być jej potencjał. Um, I jeżeli chodzi o tą postać, jeżeli jesteście stópkarzami, trafia w wasze gusta. Jest to też postać, przy której można sobie złamać język, mówiąc jej nick, Briar. Briar jest dużo łatwiejsze, ale możecie na przykład wysłać tą postać nieuczesanej i możecie mi podesłać, jak czyta jej nazwę. Będę naprawdę bardzo wdzięczny. Jeżeli ktoś nie umie czytać R, mogą być problemy. Ja też jestem przykładem osoby, która ma problemy z tym nickiem, ale już przechodzimy do postaci. Jest to postać, która nie ma many. Jej umiejętności kosztują e, e, część jej zdrowia. Co ciekawe, bardzo unikatowe, nie było wcześniej takiej postaci. Sama docelowo nie ma regeneracji zdrowia, czyli po prostu jeżeli jesteście poza walką, nie odnawia wam się zdrowie, ale ma to związek z tym, że po prostu sama ta postać niesamowicie dużo się leczy i sama z siebie opiera się na nowej mechanice w LoLu, czyli self C C Q, czyli po prostu jeżeli targetujemy przeciwnika, mamy takiego berserkera, widzicie, jesteśmy sami sccekowani i po prostu w tym czasie nie możemy nic zrobić, jedynie za pomocą E możemy skancelować tę umiejętność i trzeba powiedzieć, że ta postać głównie właśnie opiera się na tym self C C Q i to jest bardzo ciekawe. Jeżeli chodzi o umiejętność tej postaci, widzicie? Klikam tu, nic nie mogę zrobić. Mogę jedynie zrecastować tę umiejętność i wtedy zadaję obrażenia procentowe i też się leczę dość znacząco. Też w dżungli, co jest dość znaczące, bo raczej z sustainem w dżungli jest problem. Ok, W używam, widzimy self C C, używam drugi raz, większe obrażenie jeszcze się mm, healuje. E, o, za chwilę powiem, bo ta postać jest naprawdę, wydaje mi się, ciekawa, ale też jej kit nie jest aż tak prosty, wydaje mi się. Używam W. Widzicie, znacząco uleczone, także na pewno wydaje mi się na, na to leczenie będą nerfy. Ok, wracając, zacznijmy od pasywki. Nasze umiejętności kosztują właśnie zdrowie, nie mamy bazowej regeneracji, ale nasze ataki i umiejętności nakładają podpalenie. Zobaczycie, zaatakuję tego gościa i on się tutaj troszkę pali i po prostu zależnie od tego podpalenia się leczymy, co ważne. I na tym głównie polega nasza pasywka, tak w dużej mierze. Jeżeli chodzi o nasze Q, którego jeszcze nie użyłem, jest to po prostu doskok w tym krótkim obszarze, coś jak Q Jaxa. I jeżeli doskakujemy, stunujemy przeciwnika i jeszcze bierzemy mu armor, coś jak Q Jarvana. Nasze W właśnie ma dwa użycia. Jesteśmy sami scekowani i bijemy najbliższego przeciwnika. Mamy bonusowy attack speed i movement speed, ale też to jest dash, także możemy to użyć jakby pod ziemię i potem właśnie mm, pokażę wam, o, używam tu W, nie ma celu, ale łapiemy najbliższy nasz cel. Docelowo e, prior-, priorytetyzujemy wrogów. Ciężkie słówko, sorry. E, Ciężko mi się mówi po migdałkach tamten. Nieważne. Jeżeli chodzi o nasze E, nasze E jest jedynym użyciem, który może sprawić, że nie mamy właśnie tego self C C K, kancelujemy to. Dodatkowo widzieliście, charge'ujemy, w tym czasie mamy zmniejszone obrażenia, podobno jak Irelia. Niestety nie mogę wam pokazać opisu umiejętności, bo jest problem z P B E. Ja mam też ligę po polsku, chciałem zmienić na angielsku, nie szło się potem zalagować. Ogólnie ten serwer jest turbo zbugowany, ale musimy po prostu zaufać. Więc działa to na takiej zasadzie, że mamy zmniejszone obrażenia, kastujemy się, w tym samym kaście mm, ładujemy, że tak powiem, sobie życie, odnawiamy sobie życie i na końcu, jeżeli kogoś trafimy w ścianę, to ma bonusowe obrażenia. Także coś jak R K od Qiyany, taka mini i zdaję bodajże obrażenia magiczne, coś ciekawe. Nie powiedziałem, gram na boty, wziąłem najlepsze z fabryki, średnio zaawansowane, ale widzę, że summonerków sobie nie zmieniły, kiedyś summonerki przynajmniej zmieniały. Um, także trochę inaczej to wygląda. Dobra, spróbujmy ganka, zaczynamy z W. Możemy Q użyć w trakcie. Oj, trochę źle mi się E użyło. Oczywiście gram na P B, także tutaj ping jest dużo, dużo wyższy. Ja bym wolał być na bocie. Także może... Hmm, tylko czy ja gram buty? Ja nie gram butów. Ja gram właśnie stunik. W dla zwiększonych obrażeń. E, charge'ujemy. Stunik. Duże obrażenia. Czy muszę flashować? Raczej nie, bo będę miał za chwilę W. I dash. Ta postać ma naprawdę bardzo dużo dashów. Jeszcze sobie powiem o R, która jest niesamowicie ciekawa. Grana pod A D. Myślę, że takie standardowe bruiserowe itemy będą tu grane typu Black Cleaver, e, typu może jakiś botk. Także takie itemy raczej się spodziewam. I trzeba powiedzieć, że ta postać jest niesamowicie silna się wydaje. Naprawdę wydaje mi się, że ta postać będzie turbo nerfiona, e, bo no jest przekozacka. Jeżeli chodzi o maksowanie W, na pewno pierwsze, drugie, nie chcę wam mówić, albo Q, albo E. Ciężko powiedzieć, E nie zmniejsza się cooldown, także pewnie Q, chociaż E jest, no zobaczymy. Wiecie, jestem sprowokowany. Hmm. Pewnie można zrobić E flash, a to jeszcze chciałbym zobaczyć. I wtedy, wtedy jakoś zastanowić przeciwnika, ale na tym pingu jest to dość ciężkie. E, widzicie? Dashnąłem sobie, ale mam zwiększony movement speed i, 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 i attack speed. Także T W też tak trzeba używać. Full H P. Dobra, spróbujmy na dwóch zabić, jak silni jesteśmy. Raczej gang będzie zaczynany z W. W używam. Znajduję sobie przeciwnika. On jest chyba losowy, ale pra jest na wrogów. Widzicie, odnawia sobie zdrowie. No i ten gość trochę ciężki. Aszka, aszka.
Nie wiecie pewnie, co zrobiłem, bo ta R K, pomyśleliście sobie, what the fuck, co to jest? Ta R K jest na całą mapę praktycznie. Jest to coś jak R K od Vex, powiedzmy, tylko że jak trafimy gościa, to od razu do niego lecimy. Nie mamy, że tak powiem, prawa wyboru jak u Vex. I mamy nasze W po prostu, jak do kogoś lecimy, mamy zwiększone resisty, mamy chyba zwiększony movement speed, leczenie mamy zwiększone, także mamy też dużo bonusów. Nie gadaj, że mi to przerwie recall, na szczęście nie. Botka sobie docelowo kupiłem pierwszego, ale chciałem sobie kupić buty, żeby być bardzo szybciutkim, jakieś leczonko może. I ta postać naprawdę bardzo dużo się leczy. Jest to leczenie pokroju Wladimira. I chciałbym też tą erkę użyć jakoś na całą mapę, tak pod montaż na TikToczka chciałem coś tu zrobić. E, wracając, czemu ta postać będzie O P? Bo stworzył ją najlepszy twórca w historii LoLa, mogę śmiało powiedzieć. Gościu, który stworzył Jhina, Ekko, Jinx, Viego, czyli Riot Augusta on się chyba nazywa? I gość jest totalnym kozakiem, sam fakt, że stworzył Ekko, jest naprawdę zajebisty. Widzicie, tu E użyłem tylko na chwilkę i nie było dużo obrażeń, nic nam nie zrobiło E. E chcę używać raczej na max kasie, żeby po prostu odnowić swoje zdrowie, zdrowie, albo żeby przerwać naszą właśnie prowokację. Co więcej, jeżeli na przykład ktoś użyje Zoni, to znajdujemy sobie nowy target, ale muszę zobaczyć, czy możemy na przykład użyć Q S S-a na naszą, e, naszego self-prowokację, bo nie jestem taki przekonany. Możemy użyć stuna w trakcie. Oj, szkoda, że to E nie trafiło, ale to będzie nasze takie właśnie bazowe combo, że używamy pewnie W, Q możemy w trakcie użyć i wtedy jest gitara. Q też możemy użyć jakby przez ścianę. Pyk. Mm, nie flashnąłem. Patrz, jaki większy movement speed będziemy mieli. Widzieliście to? Nie wiem, mi się ta postać tak podoba, naprawdę. Tego chciałem ją przetestować sobie na midzie jeszcze. I patrzcie, dla mnie pierwsze, co będzie nerfione, popatrzcie na ten healing z W. Nie, to jest, to jest, to będzie nerfione na sto procent, na sto procent. Jak to nie będzie znerfiony ten healing, przynajmniej na minionach, na monsterach, to nie nazywam się Buszu. Nie, patrzcie, powalone. Mi się to ko-, kojarzy z healingiem Apheliosa, jaki na początku miał. Dobra. Idę dalej, bo ja trafię, wiecie o tym. Ale coś trafimy jeszcze. Mogłem podejść bliżej i mieć większe szanse na trafienie, ale wtedy nie byłoby tak zabawnie. Kurde, jakoś tak. Czy mogę użyć E-Flash? Nie, nie mogę, widzicie, zablokowany jest flash. Oj, Wukong.
No widzieliście, <laughs> tutaj chciałem sflashować, a miałem tego self-taunta cały czas. W sensie w trakcie tego berserkera powiedzmy możemy używać I Q, I E, ale cały czas jesteśmy scecykowani, trochę tutaj zintowałem, ale ten Wukong mnie zbejtował, strasznie mnie zbejtował. A to nie, to jest gracz! You are not bot, Wukong? Widzicie? Nie. Czemu to jest Ashka Shen? Ani? Monkey King. Czemu on ma Monkey King? Ty. Teraz jestem w konsternacji. Widzieliście? Zabrało nam H P? W odnawia. Odnawię sobie zdrowie. Bardzo dużo leczenia ma ta postać. No, mogę, za, mogę go zabić. Aha, i nasze W jak używamy ma też efekt hydry. Nie wiem, czy to widzieliście. Bije też wrogów yy, wokoło. Wziąłem tutaj sobie takie kierunki, bo ta postać ma dużo daszy. I też jesteśmy bardzo mobilni. Oczywiście, pewnie docelowo będziemy grali... Mm, to E ciężko się używa w dobry sposób. Shen jest ogólnie dużą kontrą, pewnie jak się domyślacie. Kurde. Nie o to mi chodzi. No ten duży ping też nie pomaga, uwierzcie mi. Nie gra się aż tak clean. Dobra, żyję. Kurde, już użyłem W, żeby się uleczyć. Ja mnie zabił, nie mam pojęcia. E, wracając, zapominam o tym, że te W cały czas jesteśmy self-cekowani i muszę używać E wcześniej, bo tutaj zaśmiałem tego Berserkera, nie wiem czy widzieliście. Także jest to dość duży minus. No ta postać jednak ma nową mechanikę, także ja też do tego muszę się przyzwyczaić. Jestem dziadkiem, który gra w tą grę dziesięć lat, także musicie mi wybaczyć. Myślę, że Trinitka będzie dość spoko wyborem na tą postać. Chociaż Divine może być lepszy, ale nie chcę aż tak to bardzo wchodzić. Myślę, że Black Cleaver też będzie dość spoko. Chciałbym też jakąś syderkę, także może sobie Black Cleavera kupimy, dlatego że chciałbym tą R-ką bardziej spamować, żeby jednak jakiś montaż zrobić. No na pewno ta mechanika tego W jest ciężka. Muszę dużo szybciej tego E używać, zapominam o tym, bo mi się wydaje, że jak ja na przykład po W zrecastuję W albo użyję Q, to już nie mam tego. A mam cały czas tego Berserkera. Także no z jednej strony jest to spoko, a z drugiej no trzeba się do tego przestawić. Jakiś duży cooldown tu ma.
No i złapię go. Widzicie, cały czas się podpala. To podpalenie trwa dość długo. Z samego podpalenia prawie padł. T W trzeba szybciej używać właśnie, bo mamy zwiększony movement speed, tak jak w tej sytuacji. On ma dość duży zasięg T W. To się dużo uleczyliśmy. Dobra, ja bym chciał go trafić. Pyk! Kurde, no.
Przyjemne do dziamdziania. Jak ciągutki.
Nie zwiększa się jakby range, no ale ten range, patrzcie, jest na całą mapę. Jak jesteś na midzie, dosłownie jest na całą mapę. Stun. Patrzcie, jak dużo się leczy z samego tego podpalenia. Czyli pasywka Dariusza. No już znowu mam full H P. Wydaje mi się, że na tej postaci będziemy chcieli też trochę H P-ków kupić. Bo jednak jesteśmy bardzo squishy. A musimy wejść w melee i mam tego Berserkera. Tym E tak dziwnie się steruje. Nie wiem, czy to kwestia tego, że ja źle klikam, czy pingu. Z podpalenia już zginie. W na pewno się maksuje jako pierwsze. Patrzcie, jak dużo nam to daje. Q nam nie daje aż tak dużo. Na Q się zwiększa. Chyba Q będzie drugi maksowany. Czy wydaje mi się, że samo W jest ważniejszym spellem. Te drugie użycie na W wydaje się turbo dobre. Coś takiego też masz na Kledzie. Tylko na Kledzie nie możecie tego sami użyć, co jest często dużym problemem. A jeżeli chodzi właśnie o tą postać, no to możemy tego sami użyć. To jest fajne, bo możemy po prostu kiedy sami używamy, no to wiemy, kiedy chcemy tego użyć, nie? Tak to jest bardziej losowe. Mogę zagrać Ultimate Huntera. Nie pomyślałem, że mi częściej tą markę i to było dobre, no zwaliłem. Ten movement speed jest przyjemny, ale mimo wszystko chciałbym kiedyś trafić tą merkę z jakiejś dużej odległości. Ten nawet tu pod topa. Ej, ja bym tak się ustawił jakoś... Albo bo... Ty pójdę na topa, no. I w bota wykastuję, bo w bota są dwie osoby. Slowek. Nie zabijam go. Ty, w ostatniej sekundzie. Lols. Aż patrzyłem tutaj na timer, bez sensu. Z podpalenia by padł, także nie musiałem zabijać. Ty, akurat tak patrzyłem, żeby idealnie go smajtować. Wina pingu, wina pingu. sto procent. Ty, dobra. Zrobiłem coś głupiego, okej? Oni tu będą wychodzić.
Mój żołądek jest głośniejszy niż moje usta.
Dobra, Zilean właśnie wstał. Aszka za chwilę wstanie. Idzie powoli na bocika. Moja ereczka gdzieś osiąga. No, już możemy sobie na spokojnie puścić. Zmaksuję sobie Q. Puszczam ereczkę. Padło na Zileana.
No i Aszka mnie skontrolowała, ale widzieliście? Nie dałem mu żyć, nie dałem mu żyć. Dobra, to, to już jakoś... Ale Aszka mnie skontrolowała, chciałem w Aszkę trafić. Kurde. Dobra, Trinka też nam daje... Dobra, daje C D R-kę, bierzemy to. Uda się, uda się, widzowie. Za minutę kolejna próba. No i myślę, że ta postać jest specyficzną na pewno mechanikę ma, jeżeli chodzi o to W i E. Ale myślę, że jest dość prosta mimo wszystko. Myślę, że jest dość prosta i myślę, że jest turbo broken. Na, na razie moje uczucia wo-, wobec tej postaci są naprawdę pozytywne. No i wydaje mi się, że jeżeli nie znerfią ją na P B, to na początku będzie trochę permabanowana, no. Dobra, i ja bym jeszcze... No i na pewno wydaje mi się takie właśnie itemy typu Sterak, e, może jakiś Wit's End, jakieś takie właśnie pod bruisera typowego będą na nią naprawdę przyjemne. A Q S S-a muszę kupić, jeszcze Q S S-a chcę kupić, żeby zobaczyć, jak to działa z moim W. Wydaje mi się, że nie działa, ale zobaczymy. Widzieliście też, że go-, gościu był za daleko, także moje W nie zadziałało. Można też to używać do dasha oczywiście. Tylko gorzej, jak ktoś się nagle pojawi, wtedy lecicie w jego stronę.
Każdy ma swoje własne dymy. Moje są na zewnątrz.
Muszę jest z nas dobry, bo nasze W nie działa. Stołek? Patrzcie, jak jestem szybki. O P, O P.
Czasami gryzę, kiedy jestem głodna.
To natrafiłbym coś.
No cześć!
Dobra. Kurde, no <laughs> uciekaj, uciekaj. Jestem przy Heraldzie. Trafię kogoś? <laughs> Czemu to jest takie trudne zrobić jakiś montaż do TikToka? Pyk. Takie szybkie combo. Szybki doskok z Q i ulepszone W. Coś na topie bym pokminił. A, zły jestem na siebie, że tego Ultimate Huntera nie zagrałem. Nie, ten, ta postać ma moim zdaniem za duży sustain z tego W. T W będzie nerfione. W jest za silne. Ta postać też ma za dużo w kicie przesadzone. Coś jak Akali na początku, że jej R na przykład daje, wiecie, jakiś movement speed, jakieś resisty. W można użyć dwa razy, to jeszcze armor zabiera. Za dużo po prostu ma w swoim kicie. Dlatego jest turbo broken. O nie? A czemu R-ki mi nie da? Bo uży... Ta Kayle zamiast użyć R-kę, to użyła W i nie miała many. Oj, bociku, bociku. Ojej, Q S S. Kupimy sobie, żeby mieć. Dobra, idę w bota. I trafiam bota, okej? Okej. Dajcie mi jakiś montaż. Cofnijcie do bazy.
I koniecznie dajcie znać, czy nagrać tą postać na midzie. Jeżeli chcecie tego, napiszcie Buszu, dawaj mida. I ja wtedy nagrywam, tylko dajcie znać szybko, bo ja jadę na wyjazd. Dobra, jestem przy bazie, ok? Tu gdzieś Wladimir będzie cofać. Rzucę tak, jak wiecie. O tak, o. Ja stoję w miejscu, bo jestem pewny, że trafię. Pyk. Całkiem przyjemny daszyk, nie? Fajna ta nowa postać. Dobra, jeszcze chcę użyć W. Zobaczyć, jak to działa. Nie działa Q S S tak jak myślałem. Q S S nie działa, także Q S S na tą postać useless. Dobra. Pyk. No i patrzcie, nie mogę nawet wieży zaatakować w tym momencie. Powalony damage. Dobra. Ale mi się tak przyjemnie gra tą postacią, że nie chcę nagrywania wyłączać. Lecę sobie. No, boczko P. Ten Sudden Impact też jest dobry. Ogólnie chcę grać raczej inspirację w drugim, ale to połączenie będzie dobre na tą postać. Albo jeszcze właśnie Ultimate Hunter. Bo mamy naprawdę mega dużo dashów.
Przerwa na przekąskę!
Dobra, jestem przy Drake'u, a chciałbym być na topie, nie? Siemano. <laughs> Nowa postać. <laughs> O nie! Nie, ale dobra, wyłączam nagrywanie. Eee, Briar, nowa postać. Jeżeli wam się podobało, wiecie co po sobie zostawić. Trzymajcie się, elo.